Myślisz, że wampiry to wytwór literatury grozy i filmów? Błąd. W istnienie wampirów wierzono już w średniowieczu. Również w Polsce było o nich swego czasu bardzo głośno i ludzie niezwykle poważnie podchodzili do istnienia wampirów. Cześć, ja nazywam się Natalia i jestem czarownicą i poganką i bardzo interesuję się zabobonami, mitami i starymi wierzeniami. W dzisiejszym odcinku chciałabym opowiedzieć Wam o wampirach, ale nie takich filmowych. Chciałabym opowiedzieć Wam o tym, jak niegdyś w średniowiecznej Polsce i Europie rozpoznawano wampiry oraz jak je likwidowano. Zapraszam do oglądania. Chyba nikomu nie muszę mówić, czym są wampiry. Te mityczne istoty kojarzone głównie z folklorem wschodnioeuropejskim nie mają absolutnie nic wspólnego z Edwardem Cullenem ze Zmierzchu. Oj nie. W wierzeniach ludowych wampiry opisywane są jako zmarli, którzy powracają do życia, by siać spustoszenie i nieszczęście wśród żywych. Oczywiście, żeby zachować siły i nie ulegać rozkładowi, takie upiory muszą pić ludzką krew. W Polsce i innych krajach Europy Środkowej wierzenia w wampiry były powszechne i bardzo silne od średniowiecza aż do osiemnastego wieku, a w niektórych regionach przetrwały nawet do dziewiętnastego wieku, czego dowodem są na przykład spisane wspomnienia przodków. Doktor nauk humanistycznych w zakresie archeologii Leszek Gardela napisał pracę o wampirach, która nosi tytuł Gryź ziemię – pochówki na brzuchu we wczesnośredniowiecznej Polsce w perspektywie porównawczej. I słuchajcie, on w swojej pracy przytacza zapiski pewnego mężczyzny, który opisał wydarzenia, których świadkiem była jego babcia w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Będąc małą dziewczynką, widziała pochówek wampira. Podobno po jego śmierci miały dziać się bardzo dziwne rzeczy. Zacytuję wam teraz fragment. Tego jeszcze dnia ksiądz wraz ze wszystkimi mieszkańcami wsi udał się na cmentarz i kazał rozkopać grób domniemanego upiora. Po oderwaniu desek wieka trumny ukazały się plecy nieboszczyka. Jak opowiadała babcia, ciało miało wiotkie, leżał na brzuchu i zjadał się, gdyż palce poobgryzane miał ze skóry. Podczas gdy ksiądz modlił się za potępieńca, rydłem odcięto głowę nieboszczykowi i włożono pomiędzy nogi. Grób zasypano, a o całej sprawie ludzie bali się nawet nawzajem sobie opowiadać. Pewnie teraz myślicie sobie, kogo uznawano za wampira. W średniowiecznej Polsce i Europie wierzenia dotyczące wampirów były różnorodne i zależały od regionu. Ogólnie jednak nie trzeba było się wybitnie wyróżniać, żeby uznano kogoś za wampira. Wampirami mogły być osoby o nietypowym wyglądzie, posiadające jakieś niecodzienne cechy, na przykład garbate, osoby stare i schorowane, a nawet zbyt niskie lub ponadprzeciętnie wysokie, czyli na bank w średniowieczu mnie by uznano za wampirzycę. Wampiryzm podejrzewano nawet u osób ubogich. Bardzo mocno wierzono, że wampirami stają się ci, którzy za życia byli bardzo niemoralni. Wampirami stawały się osoby, które były ekskomunikowane, Nie otrzymały ostatniego namaszczenia, popełniły samobójstwo oraz topielcy. Nawet rudych podejrzewano o wampiryzm. Naprawdę wyróżnienie się czymkolwiek w średniowieczu było po prostu przekleństwem. Lepiej było być w szarej, niczym nie wyróżniającej się masie. Ale słuchajcie, warto wrócić i zatrzymać się na chwilę przy chorobach. Jak się pewnie domyślacie, w tamtych czasach wielu chorób i schorzeń po prostu nie znano. Takim właśnie była porfiria. Grupa pewnych zaburzeń, które objawiały się różnymi dolegliwościami, na przykład mm, nadwrażliwość na światło, zaburzenia snu, zniekształcenia twarzy i blada skóra. Co oczywiście przerażało ludzi, którzy kojarzyli to z wampiryzmem. No bo naturalnie wampiry kojarzyły się z chorobą i śmiercią. Wierzono, że wampiry wychodzą z grobów nocą, by nawiedzać nawet swoich bliskich i sąsiadów, powodując śmierć zwierząt i ludzi. Takimi bardzo charakterystycznymi oznakami nawiedzeń przez wampira były na przykład nagłe choroby i osłabienie. W średniowiecznej Europie, również w Polsce, istniało kilka sposobów na rozpoznanie wampira stricte po śmierci. No ale jak to? Ano poprzez rozkopanie grobu i przyjrzenie się zwłokom. Wierzono, że ciało wampira pozostaje nienaruszone i w ogóle nie ulega rozkładowi mimo upływu czasu. Inne oznaki, które wskazywały na to, że zmarły jest wampirem, to krwawe ślady wokół ust, czerwoność twarzy, rozwarte oczy czy dłuższe paznokcie i włosy. Jak wspominałam, wiedza o chorobach w tamtych czasach totalnie raczkowała i często do grobu składano ciała ludzi jeszcze żyjących. Pomyłki w orzekaniu zgonu często się zdarzały. A więc, jeśli taka żyjąca jeszcze osoba została pochowana i obudziła się w trumnie, no to naturalne jest, że walczyła o swoje życie i próbowała się z niej wydostać. No i co wtedy robiła? Oczywiście drapała, wykonywała różne desperackie ruchy. Dlatego ludzie, którzy sprawdzali po czasie, czy ta osoba była wampirem, no to doświadczali bardzo nieprzyjemnych widoków, co oczywiście potwierdzało teorię o wampiryzmie. Za podobne potwierdzenie wampiryzmu uważało się niegdyś odgłos towarzyszący ulatywaniu gazów gnilnych z ciała, kiedy było ono przebijane. Nazywano to wtedy ostatnim westchnieniem wampira. Tymczasem jest to jak najbardziej naturalne zjawisko, no ale w tamtych czasach ludzie nie zdawali sobie z tego sprawy. Dodatkowo uważano, że jeżeli zwierzęta, takie jak konie czy psy, unikają grobu lub zachowują się w niecodzienny sposób w jego pobliżu, to może to również wskazywać na obecność wampira. Wtedy też przeprowadzano egzorcyzmy w celu wykrycia obecności sił demonicznych. Nawet jeśli osoba nie była w trakcie życia podejrzewana o bycie wampirem, Jej nagła lub taka nienaturalna śmierć mogła prowadzić do podejrzeń i konieczności przeprowadzenia rytuałów mających na celu rozpoznanie wampira lub jego uśmiercenie. A jakie były sposoby na zneutralizowanie wampira? Bo to jest chyba najciekawsza sprawa, głównie dlatego, że co rusz, jeżeli interesujecie się tematem wampirów, to mogliście słyszeć o odnalezionych ciałach czy grobach. Na przykład w dwa tysiące ósmym roku pod rynkiem w Krakowie archeolodzy odkryli sześć szkieletów z odciętymi głowami. Takich odkryć wampirzych pochówków dokonano również w ostatnich latach w Niemczech, w Bułgarii również, ale to chyba nikogo nie dziwi, no bo tamte rejony bardzo kojarzą się z Drakulą. Szkielety znaleziono również w Wenecji. Z naszych polskich miast, poza Krakowem, szczątki osób uznanych za wampiry znaleziono w Gliwicach, pozdrawiam ludzi ze Śląska, w Sandomierzu, Radomiu i chyba też w Kamieniu Pomorskim. Jednak nie jestem pewna, czy finalnie nie uznano tamtego, tamtego pochówku za pochówek skazanej czarownicy. Mimo wszystko jest tego całkiem sporo. A więc jak w średniowieczu radzono sobie z wampirami? Istniały różne sposoby, o wiele bardziej wymyślne niż kołek w serce, chociaż rzeczywiście tym najbardziej powszechnym było przybicie serca zmarłego prętem lub osikowym kołkiem, co miało na celu unieszkodliwienie wampira. Inną, e, równie powszechną praktyką było odcięcie głowy i ułożenie jej między nogami, aby ta nigdy nie mogła wrócić na swoje miejsce. Popularnym sposobem było również chowanie ciała w pozycji na brzuchu, e, lub embry-, embrionalnej i krępowanie go, aby wampir po obudzeniu miał gryźć jedynie ziemię. Ciekawą metodą było również wkładanie do ust kamieni lub cegieł. Właśnie takie ciało z wciśniętym, wci-, z wciśniętą w gardło cegłą znaleźli archeolodzy w Wenecji. Usta potencjalnego zmarłego również zaszywano, a na ciele układano kamienie, aby zmarły nie mógł wstać z grobu. Dodatkowo dla pewności podcinano ścięgna i kaleczono pięty, aby uniemożliwić poruszanie się. I finalnie ciała nawet spalano. Jak więc widzicie, sposobów było wiele i były one bardzo wymyślne. Wampiry są bardzo fascynującym elementem folkloru, podobnie jak inne mityczne stworzenia. Jak myślicie, czy istnieje szansa, że którakolwiek z osób uznanych w tamtym czasie za wampiry rzeczywiście nimi była? W ogóle wierzycie w istnienie wampirów i innych tego typu mitycznych kreatur? Dajcie znać w komentarzu. A jeżeli ten film się Wam podobał, nie zapomnijcie o kciuku do góry i subskrypcji kanału. Do zobaczenia już niedługo.